Wiadomość prawa wszechświata dla ciebie dzisiaj, wiadomość pełna zaufania i optymizmu przypomina nam, że nawet w obliczu wyzwań wszechświat działa na naszą korzyść. Zamienia trudne chwile w możliwości rozwoju duchowego i wzmacnia nas, abyśmy mogli stawić czoła każdej przeszkodzie, która pojawi się na naszej drodze. Kiedy napotykamy burzę w naszym życiu, czy to finansowe problemy, problemy zdrowotne, konflikty rodzinne czy jakiekolwiek inne trudności, możemy znaleźć pocieszenie i wskazówki w boskiej wiadomości. Ta wiadomość przypomina nam, że moc wszechświata jest po naszej stronie, gotowa pomóc nam pokonać trudności, którym stawiamy czoła. Jako istoty połączone z tą uniwersalną siłą, jesteśmy obdarzeni odwagą i wytrwałością. Otrzymaliśmy unikalne talenty i umiejętności, aby radzić sobie z trudnościami, które napotykamy. Polegając na wiadomości pełnej zaufania i optymizmu, odkrywamy, że możemy stawić czoła tym sytuacjom z determinacją, wiedząc, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Ponadto, boska wiadomość zapewnia nas, że trudne okoliczności, z którymi się spotykamy, są tylko chwilowe. Nie definiują one naszego ostatecznego przeznaczenia. Możemy odnaleźć nadzieję w tym, że wszechświat działa w tle, planując dobre rzeczy dla nas. Te momenty pełne wyzwań są okazją do rozwoju naszej wiary, jeszcze większego zaufania do uniwersalnej mądrości i doświadczania miłości i opieki wszechświata na głębszym poziomie. Przyjmij teraz tę wiadomość prawa wszechświata i pozwól, aby oświeciła Twoją drogę. Znajdź pocieszenie, nadzieję i siłę, by stawić czoła każdej sytuacji, która się pojawi. Nieważne, jak trudna może wydawać się podróż, pamiętaj, że wszechświat jest po Twojej stronie, prowadząc i umożliwiając pokonanie wszelkich przeszkód. Otwórz się na wiadomość zaufania i optymizmu wszechświata, a zobaczysz przemianę w swoim życiu. Twój wiara będzie umocniona, Twój duch odnowiony, a Twoje zaufanie osadzone w prawie wszechświata, które rządzi wszystkimi rzeczami. Przyjmij teraz tę wiadomość prawa wszechświata i pozwól, aby prowadziła Twoją drogę, przynosząc pokój, radość i pewność, że wszystko rozwinie się na Twoją korzyść, zgodnie z doskonałym planem wszechświata dla Twojego życia. Kiedy przyjmujemy tę wiadomość i pokładamy nasze zaufanie w Bogu, zostajemy zdolni do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Nie jesteśmy ograniczeni przez okoliczności wokół nas, ale napędzani siłą i mocą naszego Stwórcy. Z Nim u boku możemy śmiało podążać ku zwycięstwu. Dlatego pozwól tej boskiej wiadomości teraz przeniknąć Twoje serce.
Pozwól, aby oświeciła Twoją drogę, przynosząc pocieszenie, nadzieję i siłę do stawienia czoła każdej sytuacji. Bez względu na to, jak trudna może wydawać się podróż, pamiętaj, że Bóg jest z Tobą, prowadzi Cię i umożliwia pokonanie wszelkich przeszkód. Otwórz się na przesłanie wiary i nadziei, które Bóg do nas wysyła, a zobaczysz przemianę w swoim życiu. Twoja wiara będzie umocniona, Twój duch odnowiony, a Twoje zaufanie osadzone w tym, który ma całą moc i władzę nad wszystkimi rzeczami. Przyjmij teraz tę boską wiadomość i pozwól, aby prowadziła Twoją drogę, przynosząc Ci pokój, radość i pewność, że wszystko rozwinie się na Twoją korzyść, zgodnie z doskonałym planem Boga dla Twojego życia. Mam nadzieję, że doceniłeś tę inspirującą wiadomość. Na końcu wideo zostawiam dla Ciebie dwie sugestie. Wybierz to, co Ci odpowiada. Na razie żegnam się, ale czekam na Ciebie w kolejnym filmie. Dziękuję za obejrzenie wideo.